A moim gościem jest pan Ryszard Petru z partii Nowoczesna. Panie Ryszardzie, jakie jest pana zdanie na temat stanu demokracji oraz wolności słowa w Niemczech? Czy podłączy się pan do apelu internautów oraz Komitetu Obrony Demokracji w Europie, nawołujący prezydenta Andrzeja Dudę do interwencji w naszym bratnim narodzie? Czy poprosi pan swojego kolegę Guya Verhofstadta, aby poruszył sprawę łamania praw obywatelskich w Niemczech na arenie Parlamentu Europejskiego? Panie Ryszardzie? No cóż, taki pan elokwentny, zazwyczaj dzisiaj się pan nie wypowie. No cóż, <clears throat> mówi się, że mowa jest srebrem, a milczenie złotem. Oby pan Ryszard zamienił to złoto na franki szwajcarskie po korzystnym kursie. Dla kanału Niemyśli Maziego, Śmieszek Mazi, Osiedle Czuby, Lublin.